Prowadzenie gospodarstwa to prawdziwe wyzwanie. Sukces lub porażka zależą od wielu czynników, także tych, na które nie mamy wpływu, jak chociażby pogoda, która w kilka chwil może zniweczyć nasze starania. Ryzyko jest więc spore. By je zminimalizować, technik agrobiznesu musi posiadać ogromną wiedzę na temat upraw, a jednocześnie być też zapobiegliwym i sprawnym przedsiębiorcą. Gospodarstwo Ludwika Majlerta to wyjątkowe miejsce. Nie dość, że jest nastawione na niszową produkcję, to na dodatek znajduje się w olbrzymim mieście.
Jesteśmy miejscem egzotycznym dla mieszkańców miasta, dla warszawiaków, że nagle w środku miasta 10 hektarów pola z rosnącymi warzywami. No więc to jest taka troszkę ciekawostka.
Nasz bohater zdecydował się na uprawę wciąż jeszcze mało znanych w Polsce warzyw, takich jak chociażby jarmuż, szparagi czy karczochy. Była to bardzo dobra decyzja. Przybywa bowiem restauracji poszukujących oryginalnego towaru, a i Polacy coraz chętniej sięgają po bardziej wyszukane warzywa. Gospodarstwo pana Ludwika to rodzinny interes. W pracy pomaga mu m.in. córka Hanna Chmielewska-Majlert.
To jest bardzo fajna praca. Sama bardzo lubię gotować i lubię warzywa i cieszę się, jeżeli trafiają do nas ludzie, którzy cenią smak i jakość warzyw.
Pani Hanna sprzedaje w rodzinnym sklepie. Tymczasem jej krewna, Agnieszka Śmiejan, zajmuje się administracyjną stroną firmy.
Czasami jest tak, że jak przychodzę, to siedzę do 16, 17 przy komputerze. Czasami jest inaczej, że mogę trochę wyjść w pole, jak jest potrzeba, no ale jednak głównie to są papierki.
Fundamentem tego biznesu są plony z uprawy. By je mieć, a później móc je sprzedać, cały proces produkcji trzeba bardzo dokładnie zaplanować.
Po pierwsze trzeba zobaczyć rok wcześniej, jaka była sprzedaż, w jakich terminach co się najlepiej sprzedawało. Przeanalizować to, żeby odpowiednio posiać w odpowiednim momencie, żeby to w odpowiednim <laughs> momencie wyrosło, było gotowe do zbioru.
Gdy towar jest już gotowy, trzeba go sprzedać.
To jest cała koncepcja sprzedaży, prawda, czy to jest sprzedaż hurtowa, czy to jest sprzedaż na mniejszą skalę, czy to jest przetwórstwo.
By utrzymać się na rynku, technik agrobiznesu musi zadbać o promocję i przy każdej okazji zabiegać o nowych klientów.
W tym sezonie zajmowałam się akcją pod tytułem Zielony Jazdów. To jest połączenie wydarzeń kulturalnych Ze sprzedażą świeżych produktów. I tam mieliśmy swoje stoisko i tam z warzywami wraz z moimi siostrami ciotecznymi jeździłyśmy.
Poza produkcją, tak jak w każdej firmie, technik agrobiznesu musi prowadzić księgowość, zdobywać pieniądze na swoją działalność, na przykład z unijnych funduszy. Praca technika agrobiznesu nie należy do łatwych. Nie ma bowiem stałych godzin pracy czy przerw w obowiązkach. To natura dyktuje rytm zajęć.
Czy to jest czwarta rano, czy jest prognoza, że idzie mróz, to wtedy trzeba przykrywać warzywa folią w tunelu albo czy sobota, niedziela też warzywa nie odpoczywają, trzeba podlać, przykryć.
W tym zawodzie liczy się też ciągłe poszerzanie wiedzy i zdobywanie nowych umiejętności. Im jest ich więcej, tym lepiej.
Czyli wymagana jest wszechstronność, tak samo jak u mojej siostrzenicy, która zajmuje się buchalterią i pilnowaniem właśnie zaopatrzenia gospodarstwa w niezbędne materiały, no to ona też potrafi wsiąść na ciągnik, potrafi wsiąść na sadzarkę.
Pracuję w domu, czyli w biurze, pracuję na polu, pracuję przy szykowaniu towaru, czyli u nas w tak zwanej stodole. Pracuję często, pracuję jako kierowca, ponieważ ten towar też trzeba dowieźć gdzieś, także pracuje się wszędzie.
Technik agrobiznesu obsługuje ciągnik wraz z podstawowymi narzędziami, czyli powiedzmy kultywator, glebogryzarka, sadzarka. Obsługuje, tak jak w naszym przypadku, cały system deszczowni.
Praca technika agrobiznesu to skomplikowany biznes, w którym ryzyko ze względu na nieprzewidywalną aurę jest ogromne. Ale jeśli tylko jest dobrze prowadzone, gospodarstwo może być opłacalnym interesem.
Sklepik w zeszłym roku jeszcze był połową tego, co teraz mamy, a w tym roku już mama wyburzyła ścianę i zabrała tacie garaż <laughs> i zrobiła większy sklepik, bo mieliśmy coraz więcej klientów. Także myślę, że ważne jest reagowanie na jakieś takie zmiany i rozwój.